Dzień dobry moi kochani. Dziękuję, że zechcieliście obejrzeć kolejny filmik z mojej serii na temat symboli. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć na temat symbolu jako krzyża, jego znaczenie. Na pierwszym obrazku widzimy krzyż grecki, prosty i jego różne formy, szczególnie krzyż mocy i również te krzyże, które są poniżej, mają podobną formę. Cechą charakterystyczną tych krzyży jest, że są to krzyże równoramienne. Oznaczają one, że są jak cztery elementy i piąty element jak gdyby był tym punktem przecięcia tego krzyżu. Te krzyże poniżej bardzo ostro i wyraźnie to podkreślają, że są jak gdyby cztery elementy i punkt przecięcia. Tu mamy na drugim obrazku przedstawione cała masa różnych krzyży. Ciekawym krzyżem jest pod jedynką krzyż w postaci litery X. Jego wariacją jest pod dwójką krzyż z pionową belką i literą X. I zaraz pod trójką mamy wariację do niego z taką pętlą, jakby przypominającą tą pionowa belka z tą pętlą przypomina literę P. Jest to prawdopodobnie ten znak, który użył cesarz Konstantyn w czasie decydującej bitwy ze swoim przeciwnikiem i po zwycięstwie, które odniósł, stał się cesarzem wschodniej i zachodniej części Cesarstwa Rzymskiego. Obok mamy krzyż prosty, ten krzyż grecki pod czwórką. Niżej mamy krzyż, dwa krzyże, które są typowe dla chrześcijaństwa, dla katolicyzmu. Jest krzyż pod numerem 5 i 6. Ten pod numerem 6 dodatkowo przedstawia wiszącego na krzyżu Pana Jezusa, a nad jego głową znajduje się napis INRI. Obok niego pod numerem 7 jest jeszcze inny krzyż, który według mnie właściwie przypomina bardziej literę Tau. Litera Tau jest bardzo ciekawym symbolem i na ten temat zrobię oddzielny filmik. Ten symbol tego krzyża jest właściwie, jeśli weźmie się pod uwagę źródła rzymskie, właściwym krzyżem, na którym krzyżowano w tamtych czasach, w czasach Jezusa, ludzi skazanych na śmierć.
Z opisu wynika, że ta pionowa belka była na stałe wbita w ziemię, tylko tą poprzeczną górną część ściągano i skazaniec musiał go nieść na miejsce kaźni, po czym został przywiązywany lub przybijany za ręce do tej poziomej części. Ta była kolejnie wciągana na górę, na tą pionową część, przybijana dwoma gwoździami, żeby się nie zsunęła. Dopiero po tej czynności przybijano lub przywiązywano nieszczęśnika za nogi do części pionowej. Obok mamy krzyż w postaci litery Y i jego wariację pod numerem 9. Obok mamy trzy swastyki. Jak widzimy, jest lewoskrętna i prawoskrętna swastyka. Są one charakterystyczne tym, że również posiadają jak gdyby cztery ramiona i punkt przecięcia. Niżej mamy pod numerem 13, 15 i 20 krzyże podwójne, czyli dwie belki poziome. Te belki czasami są też tłumaczone, że to jest właśnie ten napis Jezus Chrystus, Król Żydowski, że właśnie na tych belkach miał on być napisany. Pod numerem 17 mamy krzyż w kole. Te ramiona krzyża wystają poza to koło, czy poza ten okrąg. Ten symbol jest to symbol astrologiczny Ziemi. Niżej mamy pod numerem 21 Ankh. Jest to egipski symbol, symbol wieczności. Pod numerem 43 na górze widzimy krzyż odwrócony do góry nogami. Właśnie tak miałby być ten ukrzyżowany święty Piotr, głową do dołu. Odwrócenie symbolu miałoby znaczenie przeciwne do jego znaczenia, czyli jak gdyby się odwraca wtedy jego znaczenie. Do znaczenia tego krzyża przyjdziemy na kolejnej folii. Ciekawym krzyżem jeszcze jest numer 46. Jest to Róża Wiatrów. Zaraz obok na prawo widzimy pod numerem 23 pewien ciekawy krzyż, który nam bardzo mocno już symbolizuje gwiazdę świecącą na niebie.
Bardzo ładnym i bardzo symbolicznym krzyżem jest ten pod numerem 48. Składa on się z 5 tarcz, na których jest zaznaczone 5 elementów. Ten krzyż jest bardzo symboliczny i przypomina mi właśnie to, czym krzyż naprawdę mógłby, czy właściwie jest, co symbolizuje. 5 elementów, 5 żywiołów. Dalej na prawo mamy kolejny okrąg, w którym wpisany jest krzyż. Ten symbol, krzyż tym razem nie wystaje poza koło. Ten symbol jest to symbol słońca. Mamy różnego rodzaju inne krzyże, tarcze. Pod numerem 58 mamy krzyż, który jest jak gdyby wciśnięty czy wpisany w kulę. Przypomina on jabłko królewskie, symbol władzy królów chrześcijańskich. I ciekawe jeszcze są elementy, te dwie tarcze 61, 62, gdzie krzyż ma taki element dodatkowy, jakby symbolizował klucz do jakiejś tajemnicy, czy do czegoś ważnego. Na tej karcie mamy kolejne ciekawe krzyże. Zaczniemy od krzyża na czerwonym tle. Po prawej stronie mamy cztery ramiona. W środku mamy spiralę, która jakby przedstawia jakąś formę energii kręcącej się, czyli mamy 5 elementów. Dalej idąc na lewo mamy przepiękny celtycki krzyż z takimi małymi wypustkami. Symbolizuje on różę wiatrów, a poniżej jest to róża wiatrów opisana runami. Przechodząc dalej na lewo, na samym górze w lewym rogu widzimy taką dziwaczną formę, która przypomina nam również różę wiatrów. Te dwie spirale i te dwie jakby dwa trójkąty, które jeden wystaje ze szpicą do góry, a drugi jak gdyby tą podstawą wystaje. Tworzyłyby formę jednego krzyża i te cztery ramiona, które wystają obok, tworzą ten drugi krzyż przesunięty o 45 stopni i dość symbolicznie przedstawia to właśnie różę wiatrów. Poniżej niego znajduje się bardzo ładny symbol. Ponownie jest 5 elementów, 5 spiral, 5 yin-yang symboli energii, które przybierają tutaj formę krzyża.
Idąc dalej na prawo widzimy ten symbol ptaka z rozłożonymi skrzydłami. Jak się dobrze przyjrzeć, również on symbolizuje krzyż. Jest cztery elementy i jak gdyby w jego brzuchu znajduje się kolejny piąty element. Poniżej niego mamy taki symbol, jak gdyby dwa V, jedno odwrócone normalnie, drugie do dołu, pomiędzy nim jest jak gdyby koło i to też jakby nie było, jest symbolika czterech elementów i piątego pomiędzy, czyli jakaś forma krzyża. Co mogą wyobrażać krzyże? Widać na zdjęciu po prawej stronie, że przy odpowiednich atmosferycznych warunkach odbłyski gwiazd przybierają formę krzyży. Po lewej stronie widać nawet, że ta forma przeradza się w formę róży wiatrów i widzimy poniżej jeszcze też przepiękną gwiazdę świecącą w formie krzyża. Dlatego powstają pytania, czyżby symbole krzyży powstawały poprzez obserwację gwiazd, czy też jest to fraktalny obraz, który wszędzie się powtarza. Tu mam dla Was fragment książki, właściwie stronę tytułową książki Mojżesza Sztuka Magiczna i Duchowa ze starożytnego hebrajskiego tłumaczona przez Johanna Scheibela. Specyficznym elementem tej strony jest to, co zakreśliłem tutaj w tej elipsie. Przy dacie 1736 jest symbol gwiazdy Dawida. Ta gwiazda Dawida najwyraźniej symbolizuje tutaj datę urodzenia tego tłumacza, a obok jest to krzyż przy dacie 1809. Najwyraźniej symbolizuje on tutaj nic innego jak śmierć tego tłumacza. Jeśli ten krzyż został w ten sposób użyty w tego rodzaju książce, to trzeba się zastanowić, co tak naprawdę ten krzyż z tym przedłużonym jednym ramieniem ma znaczyć. Na pewno oznacza on śmierć i trzeba by było się zastanowić, czy warto ten symbol, otaczać się tym symbolem i mieć go przy sobie.
Tu mamy abecadło Kali Agni Yantra. To abecadło pochodzi z Indii. To abecadło jest bardzo symboliczne. Pod numerem 3 widzimy już nasz krzyż. Jego znaczeniem jest przestrzeń kosmiczna, cztery strony świata. Pod numerem 4 mamy krzyż, który jest przekręcony o 45 stopni. Jego znaczeniem jest czas, cztery pory roku. Obok zaraz widzimy pod piątką nasz symbol słońca. Tu dodatkowo jest ono wzbogacone o znaczenie niebiański ogień. Pod numerem 6 widzimy nasz symbol Xa z pionową belką. Tutaj ma on znaczenie jako znak grzmotu Peruna. Pod numerem 8 mamy symbol, który wcześniej widzieliśmy jako symbol Krzyża Mocy. Tu on ma znaczenie jako młot Tora. Pod dziesiątką widzimy krzyż z podwójną poziomą belką. Tu ma znaczenie jako drzewo świata. I co jeszcze jest ciekawe, jest symbol 14, który składa się z dwóch jak gdyby symboli. Jego znaczenie jest płodność, a jest on złożony z symbolu dwójki, materialny świat ziemski, i symbolu czwórki, czas cztery pory roku. W tym obrazku tutaj przedstawionym również znajduje się krzyż. Jest on w tej chwili ukryty. Postaram się go opisać. Otóż cztery gwiazdy. Po lewej stronie mamy gwiazdę Regulus, serce lwa lub też mały król, nazywany tak w Mezopotamii. Gwiazda ta znajduje się w konstelacji lwa i gwiazda Fomalhaut, serce człowieka, znajdują się na jednej linii razem ze Słońcem. Linia ta przebiega wzdłuż płaszczyzny, na której znajdują się znaki zodiaku. I również gwiazda Antares, serce orła, i gwiazda Aldebaran, serce byka, znajdują się również na tej przestrzeni i również one tworzą linię prostą i przechodzącą przez Słońce. Jeśli pociągniemy tę linię od Regulusa do Fomalhaut i od Antaresa do Aldebaran, powstaje krzyż i według pana Mrozińskiego to są te prawdziwe siły natury, które wpływają na losy Ziemi, na tym, co się tutaj na Ziemi dzieje.
Ciekawą rzeczą jest to, że od roku 4025 przed naszą erą zostało jak gdyby odcięte dopływ czy wpływ tych dwóch gwiazd Regulus i Fomalhaut został czasowo odcięty i one nie mogły wpływać jak gdyby na losy Ziemi, czyli również na nasze losy. Tylko dwie gwiazdy Antares, Aldebaran wraz ze Słońcem wpływały na losy Ziemi. Ale od 29 września 2016 roku te dwie gwiazdy ponownie mogą wpływać na nasze losy i jest to też data mojego duchowego wybudzenia. Tu widzimy jeszcze raz to samo zestawienie. Zostało tylko zamienione Regulus z Fomalhaut. Jak widzimy, te linie, które się tutaj tworzą pomiędzy tymi gwiazdami, przecinają się w środku i tam właśnie znajduje się Słońce i to jest symbolika prawdziwych sił przyrody, czterech żywiołów i piątego, czyli Słońca, które jest w środku. Tu mamy symbolikę bardzo dobrą, znaną dla Słowian. Ten symbol się nazywa albo ręka, albo ręce Boga. One są wpisane tutaj w Słońce, czyli mamy ponownie cztery elementy i piąty, którym jest Słońce. Dla ludzi, którzy mieli rysunki techniczne, może być to jasne, że te ręce czy te elementy wyposażone w te pięć takich występów czy palców mogą równie dobrze symbolizować elementy stałe, zaczepione, czyli dokładnie to, co ja tu sugeruję, że to są cztery podpory świata i właśnie tak trzeba je interpretować. Tu chciałbym jeszcze zaczepić o piramidę. To zdjęcie jest bardzo ciekawe, jest to zdjęcie z lotu ptaka. Tego nie widać z dołu, ale właśnie z góry, że piramidy mają wgięcie w środku swoich ścian, wszystkich czterech stron, czyli nie są te ściany całkowicie gładkie, tylko właśnie jakby do wewnątrz zagięte. I patrząc bezpośrednio z góry, tworzy się Dla mnie właśnie forma burzy wiatrów. Mamy krzyż, który tworzą te zagięcia w ścianach bocznych oraz przekątne tej piramidy, które tworzą ten krzyż przesunięty o 45 stopni. Na temat piramidy i tego znaczenia wrócimy jeszcze w kolejnym moim filmiku. A teraz przejdziemy do kolejnego. Cztery żywioły to cztery filary świata. W dawnych wierzeniach zostały stworzone cztery podpory świata. Wiara, miłość, odpowiedzialność i kreatywność. Odpowiadają one właśnie czterem żywiołom. Ziemia to odpowiedzialność, woda to miłość, ogień to kreatywność, powietrze to wiara. Cztery filary lub podpory są przedstawiane symbolicznie pod postacią różnych rodzajów krzyża. Właśnie do tego chciałem dążyć, żeby to o tym powiedzieć. Dla wtajemniczonych, oprócz tych czterech żywiołów tutaj wymienionych, jest oczywiście jeszcze piąty żywioł, żywioł ducha czy eteru, ale to już jest inna historia i powrócimy do tej symboliki w innym moim odcinku. A teraz chciałbym zakończyć moją prezentację takim krótkim cytatem. Na początku był Om. Na początku nie było nic oprócz boskiego umysłu, który trwał w wiecznym Om. Om to pierwotna częstotliwość uśpionego umysłu. Umysłu bez myśli, pozostającego w totalnej równowadze. Każdy neuron jest spokojny i nie wysyła żadnego sygnału. Ten stan to stan koherencji umysłu. Stan ten my możemy osiągnąć poprzez medytację. Wtedy zbliżamy się do tego boskiego umysłu. Jego stanem przeciwnym jest um. Wtedy umysł ten rodzi ideę myśli. Tak zrodziła się idea, idea świata, idea życia. W ten sposób dokonał się podział źródeł na energię męską, która stworzyła ideę i stała się źródłem inspiracji dla energii żeńskiej, która to rozpoczęła taniec tworzenia wokół tej idei. Energia męska otrzymuje swój wzór świata i pełna miłości i przyzwolenia kontempluje jego powstanie. Energia żeńska rozbija się kolejno na cztery żywioły: powietrze, przestrzeń, wodę, ciecz, ogień, energię i ziemię, materię. Wszystko to zaczęło kręcić wokół idei Boga, tworząc to, co my nazywamy światem. I tymi słowami dziękuję za uwagę i życzę Wam miłego rozmyślania nad tym, o czym dzisiaj mówiłem.